Drodzy Państwo, gastronom Wybrzeża, Ireneusz Dams. Dzisiaj naszym gościem jest Agnieszka Beszczyńska, Beszczyńska, która jest tutaj gospodarzem tego obiektu Wichrowe Wzgórze.
Beszczyńska.
Yy, oczywiście rodzice tutaj zapoczątkowali, to już z mamą mieliśmy okazję rozmawiać, yy, z Marią, ale dzisiaj Agnieszka nam opowie o takich rzeczach najważniejszych, atrakcjach, o atrakcjach, które tutaj towarzyszą dla urlopowiczów, tak jak my korzystamy już od wczoraj, czy dla gości, którzy mają wesela. Yy, skupimy się na takich atrakcjach. Ja powiem tak, zaczniemy od basenu, bo wczoraj byliśmy na basenie. Niesamowicie, bo basen był tylko dla nas. Także dziękujemy za przestrzeń.
Super, udało się.
<laughs> Udało się, nie było, nie było gości.
<laughs>
Basen, no i cała, cała strefa spa. Renata miała okazję być masowana. Ja nagrywałem, była w komorze. O tym też kilka słów powiem. No to, to od basenu zacznijmy.
No to zaczniemy od basenu. Ja też powiem, że my jesteśmy firmą rodzinną. E, tutaj jest e, mama naszą szefową, a my tutaj dziećmi, dzieci pracujemy w tym obiekcie, także się wspieramy.
Taki styl włoski troszeczkę. Tak we Włosi.
Tak, dokładnie. No można tak powiedzieć, bo my jesteśmy tacy, też mamy taki gorący temperament, e, więc gdzieś tam się wszyscy razem wspieramy i jest to dla nas bardzo ważne.
Aha.
Gdzieś też fajnie, że to jest taka firma rodzinna, rodzinna atmosfera i tą atmosferę też mam takie wrażenie przenosimy na naszych gości.
A to czuć.
Zaczuć?
Czuć. O, jak byliśmy tu już nie pierwszy raz, ja już byłem tu chyba dziesięć lat temu, ale ostatnio jak były też wydarzenia te weselne, co byliśmy, to czuć takie przywitanie.
Mhm.
Traktujecie gości jak gości. I to widać, to się udziela.
Tak. I no bo też mam takie wrażenie, że w turystyce w dzisiejszych czasach ważne są właśnie te emocje, tak jak człowiek się czuje, żeby był zaopiekowany, bo też o to w tym chodzi, nie? Żeby dobrze tutaj u nas się czuł, dobrze odpoczął i to jest bardzo ważne. A jeśli chodzi o atrakcje, to właśnie mamy basen, on jest bardzo fajny, bo w przypadku, tak, nawet tutaj widać ten basen, w przypadku gdy nie ma pogody, no to to zawsze jest fajna alternatywa, czy dla właśnie dla Państwa, czy dla rodzin z dziećmi.
Mhm. Nawet za naszymi tutaj plecami widać te baseny. Mhm. Mhm.
Jest basen, jest brodzik, jest też sauna, jacuzzi i w sumie dwie sauny, bo parowa i sucha.
Mhm. W sumie dwie sauny. Sucha i parowa.
Też jak już mówimy o saunie, to też mamy taką atrakcję saunę nad jeziorem, gdzie się tam znajduje.
Mhm. Nad jeziorem sauna?
Tak, nad jeziorem sauna i tam też dla chętnych odpalamy tą saunę i można po prostu...
O! I wtedy ona wypływa na jezioro? Czy stoi na, w miejscu?
Stoi w miejscu.
A, dobrze, bo myślałem, że odpłynie i czasami kto to ma wrócić, nie?
Stoi w miejscu. No właśnie, ale też to jest taka fajna forma nawet zimą, gdzie jest jezioro zamarznięte, no i wtedy robimy przeręble i można się schłodzić.
<laughs> Aha. O.
A jak i nawet nie jest jezioro zamarznięte, to jest takie lodowate, że po prostu nic nie trzeba, tylko po prostu Pierwsza faza, no, ogrzewamy się w saunie, a potem wskakujemy do jeziora.
Mhm. Nie trzeba używać beczki zimnej, tak? Bo wtedy mamy zimne jezioro.
Tak, no to mamy taką dużą beczkę, nie? Taki zbiornik wodny.
Każdy się zmieści tutaj, nie?
<laughs> Tak jest.
Super, no to mamy atrakcję, jeżeli chodzi dla chętnych do popływania. No dobra, a jeżeli chodzi o dzieci, zauważyliśmy też małpi gaj, dobrze tak?
Tak, jest małpi gaj wewnętrzny taki dla dzieci od zera do dziewięciu lat.
Mhm. Mhm.
I dla takich większych dzieci mamy kręgielnię. Kręgielnie dla i takich większych i dorosłych.
Okej. A ile torów? Ile torów?
Dwa tory.
Dwa tory.
Dwa tory. I mamy też bilard, piłkarzyki, ping-pong.
Mhm. To jeszcze nie korzystaliśmy, ale skorzystamy.
Tak, dla trochę starszych grota solna.
<laughs> O.
Także też jest plac zabaw na zewnątrz, jest tyrolka, także też poszerzamy tą ofertę dla dzieci.
Na zewnątrz. Czy tyrolka to coś nowego?
To jest właśnie nowa rzecz. Nowa rzecz, ona właśnie znajduje się niżej.
Czyli ktoś już u was był i skorzysta z atrakcji, ale nie skorzysta z tyrolki, to znowu przyjedzie?
No oczywiście zapraszamy, bo jest fajna atrakcja, jest tyrolka, jest też grota solna, też można powiedzieć.
O właśnie. A to jest... A ta tyrolka ma jakieś ograniczenia yy, wagowe? Czy to dla dzieci jest?
To jest dla dzieci, tak, dla dorosłych nie.
Czyli my już nie jesteśmy jako dzieci? W sumie jesteśmy dalej dziećmi, nie?
<laughs>
Tylko że waga się zmieniła, nie?
Tak jest.
<laughs> Okej.
Także zachęcam i też właśnie taką nowością jest też, mogę powiedzieć, ta grota solna.
Czy też od niedawna?
Jej nie było, ona jest od niedawna i też jak ktoś chce się uspokoić, gdzieś tam powdychać takiego właśnie czystego powietrza, no to tam jest idealne miejsce.
A jakie właściwości zdrowotne ma taka grota solna? Bo niektórzy mają niewiedzę taką, nie? Bo sól kojarzy się i dobrze, i źle, tak?
Mhm.
A grota solna to czyli wdychamy tak jak na solankach?
Mhm. Tak, dokładnie.
Jak w Inowrocławiu, w Ciechocinku przykładowo?
Podobne, to jest właśnie, to jest takie oczyszczone powietrze i, i po prostu też sprzyja to zdrowiu oddechowy, to jest po pierwsze, a po drugie też takie wyciszenie całego organizmu, gdzie w dzisiejszych czasach no wszyscy gdzieś tam mamy bardzo dużo obowiązków, biegamy, stresu.
A. Czy układ oddechowy?
Samo już miejsce, takie wyciszenie i wdychanie tej, tego po prostu powietrza to jest bardzo sprzyja.
Mhm. Super. No to, a ile trzeba y, mieć tego seansu minutowego w takiej grocie?
Mhm. Myślę, że tak dwadzieścia trzydzieści minut optymalnie, dokładnie.
To już tak optymalnie, żeby się wyciszyć. Nie zabieramy laptopów, komórek tam nie zabieramy.
Absolutnie nie.
<laughs> Okej.
Tylko po prostu włączamy muzykę i po prostu
A jaki strój obowiązuje w takiej grocie solnej, jak ktoś nie ma wiedzy?
może być taki normalny strój, klapki, bo są tam leżaki yy, i, i też jest kocyk, bo tam wiadomo, yy, może trzydzieści minut tak bez ruchu, to też można się przykryć, żeby było cieplej.
Aha. Mhm.
No i w ten sposób odpoczywa.
A ile osób może tam wejść na raz?
Yy, sześć osób maksymalnie.
Sześć osób. A, okej.
Optymalnie cztery. Tak się staramy, żeby były cztery osoby, żeby było tak wygodnie, komfortowo, nie?
Mhm. Dobrze. Y, rowery? Widziałem na zewnątrz?
O, rowery też bardzo fajna atrakcja, w ogóle taka pogoda jak dzisiaj, I można sobie wypłynąć i poodpoczywać.
No.
Też mamy,
Czyli mamy rowery do pływania, ale rowery, które stoją przed budynkiem, takie, gdzie trzeba pedałować.
tak, też mamy rowery zwykłe i też z napędem elektrycznym. Także jak dla każdego, jak ktoś na przykład boi się, że na przykład nie da rady, bo wiadomo, Kaszuby to są też górzyste, jest taki zróżnicowany teren, no to tam mamy ten napęd pod górkę i, i swobodnie można doładować.
Mhm. No. Czyli doładowanie jest. <laughs>
<laughs> Tak.
Super.
Także mamy rowery, mamy też rowery takie dla mniejszych dzieci i, i też mamy różne ścieżki rowerowe, więc można fajnie spędzić czas.
Hmm. To jeżeli jesteśmy przy a, aktywności, no to tak, rowery, a kajaki tu są też?
Kajaki też, właśnie kajaki i takie rowery wodne albo łódka też można tutaj wędkować. Jeśli ktoś ma, może zdobądź, trzeba mieć to pozwolenie i można po prostu też łowić ryby.
Mhm.
I też tak trochę poodpoczywać, popływać sobie tutaj czy kajakiem, czy rowerem wodnym, jak najbardziej.
Mhm. Czyli atrakcje dla wędkarzy, dla grzybiarzy, bo grzyby tutaj przecież rosną.
Też, bo też są lasy. Tak,
No wszystko wiemy. No i teraz co? Niech przyjadą, niech sprawdzą. Tak jak dzisiaj rozmawialiśmy na temat y, historii o Kaszubach, nie mówiliśmy wszystkiego, żeby zaciekawić tylko troszeczkę.
tak jest.
Jeżeli mówimy już o takich atrakcjach, no mamy rowery. Jeżeli jedziemy na tych rowerach, to co by tu można było zobaczyć w Chmielnie? Jakie tu są atrakcje w samej jakby okolicy?
Mhm. No właśnie. Ja jeszcze też powiem, że właśnie fajnie na rowery, to też tutaj wiadomo, warto się posilić, jeśli jeśli chodzi o gastronomię, zjeść u nas obiad.
Mhm.
Mamy bardzo dobre regionalne produkty, ale też takie no, smacznie gotujemy, że tak powiem.
Mhm.
Można tutaj u nas się zatrzymać i pójść dalej, na przykład do Muzeum Ceramiki Necel.
O.
To jest taki muzeum z, no, z wieloletnią tradycją i tam po prostu z gliny są różne rzeczy robione i tam można po prostu i kupić, i zrobić samemu.
Mhm. Okej. Samemu zrobić sobie. Mhm.
Warto się wybrać, naprawdę. A coś dalej też polecam odwiedzić nasz kościół chmieleński, bardzo piękny, zabytkowy, gdzieś tam sufit też jest pięknie, ma takie malowidła kaszubskie, więc też warto zahaczyć.
Coś dalej, coś dalej. Mhm. Zabytkowy. Mhm. Okej.
Yy, oprócz tego i jeszcze dalej, no to na przykład wiadomo już chyba każdy to miejsce zna, aczkolwiek nie wiem, Szymbark to już też fajne miejsce do zwiedzenia, dom do góry nogami, ale najdłuższa deska, oprócz tego to już po prostu wiele innych rzeczy, które tam są.
A jeszcze dalej, jeszcze dalej jadąc. Mhm. Dom do góry nogami, tak, popularny. Najdłuższa deska. Jakieś, które też tam są związane z rejonem i nie tylko.
Dokładnie.
Dom Syberiaka,
I Stryszabuta, park miniatur, park gigantów, też po prostu atrakcja na gigantów i miniatur.
Park gi- Gigantów. A ten giganci to kto, kto to jest? To są jakieś postaci legendowe?
Giganci to są postaci takie po prostu no, olbrzymie, że tak powiem, ale też inne rzeczy, na przykład, nie wiem, kostka w takich po prostu gigantycznych rozmiarach.
Okej. A, czy wszystko powiększone?
Wszystko powiększone, przeróżne rzeczy, naprawdę atrakcje na cały dzień dla całej rodziny.
O.
Czyli jak ktoś tu przyjdzie na ta-, cały tydzień, czy nawet na dwa, to nie będzie się nudził.
Nie będzie się nudził, gwarantuję, naprawdę. Czy pogoda będzie, czy pogody nie będzie, naprawdę jest co robić.
Jeż-, A... No właśnie. To miejsce mi się na tyle też podoba, że tak jak rozmawialiśmy o zimnej wodzie, przykładowo mamy jezioro i jest woda taka chłodna, idziemy na basen.
Mhm.
Jeżeli jest pogoda, no dzisiaj to jest plaża, no to się opalamy.
To się opalamy i korzystamy z tego słońca.
Tak.
I, i, i
Ale jakbyśmy chcieli coś z góry zobaczyć, mamy jakieś tutaj miejsce widokowe, bo jesteśmy w takim miejscu, że widzimy z góry jeziorko.
tak, tak, bardzo fajnie. No to jest piękna wieża widokowa w Wieżycy, gdzie można, i też tak jest położona w takim lesie, więc można po prostu spacerkiem przejść i po prostu wejść na taką wieżę i zobaczyć po prostu te piękne widoki.
Mhm. Mhm.
No więc naprawdę atrakcji jest sporo i warto, warto naprawdę przyjechać.
Jeżeli chodzi o biznes, no bo jeszcze element biznesowy, jeżeli ktoś by chciał zorganizować konferencję, ile osób możemy tutaj położyć?
Mhm. Mhm. Spokojnie możemy położyć sto pięćdziesiąt osób.
sto pięćdziesiąt osób?
Mamy sto pięćdziesiąt, tak, miejsc noclegowych, bo oprócz tego głównego budynku mamy też budynki boczne.
Wow.
Oczywiście mamy pokoje nie tylko dwu, ale i trzy i czteroosobowe, więc to w zależności od obłożenia, bo jeżeli położymy gości w jedynkach, to wiadomo, że po prostu tych pokoi i tych miejsc będzie mniej.
Okej. Mhm. Mhm. No tak.
To wszystko zależy, ale też mamy sale konferencyjne.
No właśnie dzisiaj odbywa się konferencja, mieliśmy okazję rano być. Nasz kolega tam sprzęt ustawia, Arkadiusz, także po branży się znamy i widzę, że firma tam korzysta jakby z, z konferencji, bo i przerwa kawowa.
Właśnie. A. <laughs>
Ile zmieścimy na takiej konferencji w układzie teatralnym osób?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt położymy i sto pięćdziesiąt może być na sali konferencyjnej.
sto pięćdziesiąt. Mhm. No, dokładnie, dokładnie.
A jeżeli chodzi o zabawę, bo jeżeli wtedy mamy po konferencjach jest często integracja, to tyle samo osób się też tam zmieści, jeżeli chodzi o zabawę, przy stolikach.
Mhm. Jeśli chodzi o zabawę, na przykład na sto pięćdziesiąt, to na przykład już jest obok, obok sala, ona jest, powi-, tak, ona pomieści nawet dwieście osób, więc jest po prostu, układamy to w zależności od ilości grupy, nie?
A, czyli druga sala jest. Wow.
Bo tutaj na przykład na dzisiaj jest gdzieś tam sześćdziesiąt osób, więc tam spokojnie mają i salę szkoleniową, i potem będą mieli integrację.
A. Mhm. I są oddzieleni.
Na przykład na przykładzie tej grupie, oni są na dwa dni i to też zawsze grupy, które przyjeżdżają na taki okres, to zawsze układamy, że pierwszego dnia na przykład mają kolację w formie grilla i są nad jeziorem i czerpią z tych uroków, a drugiego dnia jest taka integracja, taka kolacja uroczysta wewnątrz, więc po prostu jest tak zróżnicowanie, nie?
Mhm. Mhm. Super.
No.
Też jesteście na tyle kreatywni, że wiecie, jak to wszystko zorganizować i to też nie przeszkadza gościom, którzy sobie przyjadą na urlop, tak jak na przykład my przyjechaliśmy do Was, y, troszkę zaczerpnąć tego powietrza kaszubskiego i zobaczyć tę całą tradycję. Jesteśmy w osobnym domku. To też jest fajnie, że jak ktoś ma ochotę być w osobnym domku, to ile takich domków osobnych macie tutaj?
Tak.
Bo widzę, że tu jest ten dom.
Mamy trochę sporo i tak zawsze się staramy układać. Na przykład jak mamy tutaj konferencję, wiemy, że coś się dzieje, to gości indywidualnych staramy się w tych bocznych budynkach.
A, okej.
Może to tak jest niewłaściwe słowo, te boczne, bo to się tak źle kojarzy, że to jest coś gorszego, nie?
No.
A, ale nie, to jest po prostu komfortowe, też pokoje z widokiem na jezioro, z, z, z fajnym zapleczem. Także jak najbardziej też tak staramy się układać, żeby każdy, kto do nas przyjechał, żeby miał ten odpoczynek i spokój, nie?
Mhm. No to super, to super. To też fajna taka kreatywna, kreatywna o, grupa przyjechała.
Tak.
<clears throat> Fajnie, bo to fajnie to wszystko działa.
<laughs>
O, szef kuchni idzie, szef kuchni idzie, którego też już poznaliśmy.
Tak, szef kuchni.
Zamawiamy obiad, tak, tak? <laughs>
<laughs>
No dobrze, to sobie co, Agnieszko?
Także zawsze się tak staramy, żeby no, każdy tutaj się czuł przede wszystkim zaopiekowany, żeby czuł się, ale wszystkiego nie zdradzamy, tak jest.
Wszystkiego nie zdradzamy, wszystkiego nie zdradzamy. Najważniejsze rzeczy poruszyliśmy. Mamy restaurację, dwie sale, w sumie trzy restauracje, bo widziałem restaurację taką pubową troszeczkę.
Tak. Tak.
Mamy, kup-, można kupić pamiątki kaszubskie, bo też widziałem przy recepcji takie rzeczy.
Można kupić pamiątki, można smak- zasmakować piwa regionalnego. E...
Widziałem naszych znajomych piwo. Pozdrawiam Końską Grzywę, <laughs> Rumia. Także no, trzeba się wspierać nawzajem, tak?
Tak. Tak jest.
Porcelana z Lubiany widziałem, bo to też spod Kościerzyny Lubiana znana z grafiką wzorów kaszubskich.
Właśnie, nie? Tak, tak, tak.
No to jest coś pięknego, to co ja właśnie zawsze szanuję, chwalę. Zawsze będziemy wspierać nasz regionalny biznes, bo tutaj wiem, że korzystacie z produktów regionalnych, dostawców, jajka, miody, konfitury, bo tutaj przecież i
Tak, też lokalne firmy, które nam różne produkty dostarczają.
dostarczają. No to jest ten akcent najważniejszy, że jeżeli jesteśmy na Kaszubach, to korzystajmy z, z tego, co jest na Kaszubach, czyli sielawa, zylce i tu inne jeszcze rzeczy, jakie mamy.
Dokładnie tak. Tak jest.
To co? Wszystko.
Wszystko.
Wszystko mam.
Zapraszamy.
Dziękujemy za, za rozmowę Agnieszce, która tutaj jakby układa to wszystko pod kątem eventów, tak? Bo tak dobrze pamiętam, że pod kątem eventów to ty tu jesteś odpowiedzialna.
Tak. Dokładnie. Tak jest.
Każdy ma swoją odpowiedzialność. Oglądajcie nas na YouTubie, pamiętajcie, suba, kliknijcie dzwoneczki, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów, jakie będziemy Wam y, przedstawiać. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.